Cześć wszystkim, witajcie w nowym odcinku Zdrowego Impulsu. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał. Dzisiejszym tematem jest odcinek szyjny kręgosłupa. Zaczynamy od mobilizacji. Ćwiczenie pierwsze. Opieramy się samymi rękoma o krzesło, nogi są wyprostowane do przodu. Wykonujemy ruchy rotacyjne głowy w maksymalnym zakresie ruchu. Idziemy do końca zakresu ruchu rotacji, przytrzymujemy trzy sekundy, zmieniamy stronę. Kolejne ćwiczenie. Ręce uniesione nad głowę. Wykonujemy maksymalne ruchy rotacji lewo-prawo. Unosimy jak najwyżej barki. Wykonujemy dziesięć powtórzeń i trzy serie. Jesteśmy w pozycji siedzącej. Maksymalnie chcemy rękoma pracować za uszy. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Również trzy serie po dziesięć powtórzeń. Leżymy na brzuchu. Klatka piersiowa oderwana od podłogi. Ręce ugięte dziewięćdziesiąt stopni w łokciach. Oparte o podłogę. Pracujemy samą głową. Przód i tył w maksymalnych zakresach. Chcemy w końcowych zakresach utrzymać pozycję głowy przez trzy sekundy.
Obręcz barkowa i klatka piersiowa są stabilne. Kolejne ćwiczenie. Jesteśmy w pozycji siedzącej. Mobilizujemy sobie odcinek szyjny do wyprostu. Ćwiczenie wykonujemy w trzech różnych poziomach. Zaczynamy jak najwyżej pod potylicą. Ręce ściągają pasem odcinek szyjny do przodu, a ruch głowy jest maksymalnie do wyprostu. Przytrzymujemy w końcowym zakresie raz, dwa, trzy i wracamy. Powiedzmy, że robimy pięć powtórzeń i schodzimy poziom niżej. I powtarzamy te same ruchy. Po kolejnych pięciu powtórzeniach schodzimy sobie do przejścia szyjno-piersiowego. Pamiętajcie, że każde to ćwiczenie dla odcinka szyjnego ma być bezbolesne. Kolejne ćwiczenie. Też chcemy trzech serii, dziesięć powtórzeń. Jesteśmy w pozycji siedzącej. Ściągamy łopatkę, wypinamy klatkę piersiową. Maksymalnie pracujemy do wyprostu i do zgięcia szyi. Zostajemy w każdej pozycji trzy sekundy. To również ma być bezbolesne ćwiczenie. Wykonujemy ruchy powoli, nie spieszymy się. Są one płynne, bez żadnych szarpnięć.
Kolejne ćwiczenie. Wykonujemy trzy serie po pięć powtórzeń. Dalej jesteśmy w pozycji siedzącej, podpieramy się rękoma. Tym razem idziemy do zgięcia bocznego i wykonujemy w tym zgięciu bocznym rotacja góra-dół, jeśli chodzi o szyję. Pierwszy ruch jest tak, jakbyśmy chcieli dotknąć uchem do barku. Później natomiast rotujemy głowę. Utrzymujemy przy tym wszystkim stabilną obręcz barkową, stabilną klatkę piersiową. Staramy się ruszać tylko głową. Kolejne ćwiczenie, tym razem trzy serie po dziesięć powtórzeń. Chwytamy ręką szyję od tyłu, jak najobszerniej. Ruch wykonujemy ręką w jedną stronę i głowa w tę samą stronę do rotacji. Chcemy rozluźnić tkanki miękkie szyi. Powoli, nie spieszymy się, synchronizujemy ruch ręki z ruchem głowy. Znowu pracuje tylko ręka i głowa, reszta jest stabilna. Kolejne ćwiczenie. Tym razem pierwsze rozciągające. Staramy się wytrzymać w rozciągnięciu szyi z przodu. Wystawiamy język jak najwyżej do sufitu. Utrzymujemy pozycję przez czterdzieści sekund.
Pomału wychodzimy z danej pozycji, powtarzamy jeszcze dwie serie. Kolejne ćwiczenie. Jesteśmy w pozycji siedzącej. Doprowadzamy do zgięcia bocznego szyi i maksymalnej rotacji w przeciwną stronę. Również wystawiamy język, szukamy rozciągania bocznej strefy szyi, puszczamy trzydzieści sekund, wytrzymujemy daną pozycję. Wychodzimy pomału z danej pozycji, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Dalej siedzimy na krześle, jedną ręką łapiemy się za krzesło, doprowadzamy do obniżenia w ten sposób barku. Druga ręka zabiera głowę w przeciwnym kierunku. Wzrok skierowany do sufitu, puszczamy trzydzieści sekund, wytrzymujemy w danej pozycji. Pomału wychodzimy z tej pozycji, powtarzamy jeszcze dwa razy. Kolejne ćwiczenie rozciągające. Chwytamy się z tyłu za rękę, ściągamy ją jak najniżej, tak żeby bark poszedł do dołu, do podłogi. Odwracamy się głową w drugą stronę, do rotacji. Szukamy rozciągania boku szyi. Puszczamy trzydzieści sekund, zostajemy w danej pozycji.
Pomału wychodzimy z danej pozycji, powtarzamy jeszcze dwa razy. Następne ćwiczenie rozciągające. Dalej jesteśmy w pozycji siedzącej. Splatamy dłonie na potylicy z tyłu głowy, ściągamy głowę maksymalnie do klatki piersiowej. Zostajemy w danej pozycji na trzydzieści sekund. Czujemy rozciąganie z tyłu szyi. Pomału wychodzimy z danej pozycji, powtarzamy jeszcze dwa razy. Przechodzimy do ćwiczeń rolujących. Potrzebujemy do tego twardej piłki albo twardej, twardego duobola. W warunkach domowych możemy zrobić to na książkach, tak żeby robiły one za podwyższenie. Podwójna piłka ułożona tuż pod potylicą. Wykonujemy ruchy potakiwania głową. Mała oscylacja, góra-dół, puszczamy sobie trzydzieści sekund, mocno dociskając piłki do dołu w kierunku podłogi. Przechodzimy do ćwiczenia drugiego. Tym razem jesteśmy w pozycji stojącej przy ścianie. Dociskamy podwójną piłkę do ściany. Jeździmy góra-dół wzdłuż kręgosłupa. Jeździmy od potylicy aż do ramion, szukając bolesnych miejsc. Kolejne ćwiczenie.
Używamy pojedynczej twardej piłki. Rolujemy okolice dźwigacza łopatki i czworobocznego grzbietu. Znowu jesteśmy w pozycji stojącej przy ścianie. Jeździmy od kręgosłupa aż do barku, tym razem na boki. Pomału wychodzimy z danej pozycji. Tym razem siedem ćwiczeń wzmacniających. Ćwiczenie numer jeden. Potrzebujemy jakiejś gąbki, poduszki, coś co w pozycji stojącej ułożymy sobie za głową do ściany. Wersja łatwiejsza. Opieramy się o ścianę w półprzysiadzie. Plecy i pośladki nie dotykają ściany. Opieramy się tylko i wyłącznie głową. Próbujemy wytrzymać w tej pozycji dwadzieścia sekund. Wersja trudniejsza, schodzimy jeszcze niżej na nogach. Też próbujemy wytrzymać dwadzieścia sekund. Kolejne ćwiczenie. Wykonujemy dziesięć powtórzeń. Guma założona na wysokości potylicy. Ręce wyciągają gumę jak najbardziej do rozciągnięcia do przodu. Wykonujemy ruch głową do tyłu, maksymalnie napinając gumę. Pokazujemy dwie wersje do wyboru. Jedna jest w takiej pozycji, możemy to równie dobrze robić na siedząco. Ręce są stabilne, cały czas trzymają gumę w napięciu. Rusza się sama głowa. Druga wersja tego ćwiczenia, jesteśmy w klęku podpartym. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Wykonujemy ruch głową do sufitu. Wytrzymujemy w napięciu trzy sekundy. Powoli wracamy głową z powrotem, nie dając się ściągnąć gumie.
Kolejne ćwiczenie. Mocujemy gumę na wysokości głowy. W lekkim napięciu odchodzimy krok do tyłu do jeszcze większego napięcia gumy. Utrzymujemy stabilną pozycję głowy, tak żeby guma nie ściągnęła nas do przodu. W większym napięciu zostajemy trzy sekundy, wracamy do przodu. Zmieniamy pozycję na boczną. To samo ćwiczenie. Nie dajemy się gumie ściągnąć, utrzymując pozycję stabilną. Głowa cały czas jest przedłużeniem kręgosłupa. Kolejny raz zmieniamy stronę, ustawiamy się drugim bokiem. Wykonujemy to samo ćwiczenie. pięć powtórzeń odejścia, utrzymania napięcia przez trzy sekundy i powrót. Głowa cały czas przedłużeniem kręgosłupa. Wszystkie te ćwiczenia siłowe powinny być bezbolesne i nie dawać nam żadnych objawów z odcinka szyjnego. Ostatni raz zmieniamy pozycję, tym razem tyłem do przyczepionej gumy. Guma na czole, wychodzimy do przodu. Utrzymujemy znowu gumę w większym napięciu trzy sekundy i wracamy.
Kolejne ćwiczenie. W domowych warunkach używamy albo miękkiej piłki, albo poduszki. Jesteśmy oparci głową o poduszkę przy ścianie, dociskamy głową poduszkę do ściany. Stopy odjeżdżają kawałek od ściany, żebyśmy byli pod kątem. Głowa jako przedłużenie kręgosłupa. Nie zapadamy się klatką piersiową do ściany, żeby nie tworzyć zgięcia w szyi. Pracujemy sobie rękoma od bioder do ściany i z powrotem. Wykonujemy dziesięć powtórzeń. Zmieniamy pozycję, tym razem dociskamy czołem piłkę do ściany. Jesteśmy znowu ustawieni pod kątem, głowa przedłużeniem kręgosłupa, nie zapadamy się klatką piersiową do ściany. Wykonujemy te same ruchy rękoma. W warunkach domowych możemy chwycić sobie butelki, małe butelki wody albo małe ciężarki, żeby jeszcze bardziej ciążyły nam barki do dołu. Zmieniamy pozycję na boczną. Znowu jesteśmy pod lekkim kątem. Dociskamy piłkę głową do ściany. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Teraz ręką pracujemy prawą do ściany i z powrotem do uda. Wytrzymujemy to napięcie. Kolejne ćwiczenie. Wykonujemy dziesięć powtórzeń. Kolejny raz zakładamy gumę na potylicę. Następnie wykonujemy w pozycji neutralnej, czyli głowa cofnięta, ruchy rotacyjne. Najpierw ruch cofnięcia, rotacja na jedną stronę, rotacja na drugą stronę w maksymalnych zakresach, powrót do pozycji wyjściowej i rozluźnienie gumy. Wykonujemy pięć pełnych powtórzeń. Ręce wyprostowane cały czas napinają gumę. Pracuje natomiast głowa. Możemy również to ćwiczenie wykonywać w pozycji siedzącej na krześle.
Kolejne ćwiczenie. Chcemy wykonać dziesięć powtórzeń. Ściągnięte łopatki, proste plecy. Również możemy to ćwiczenie wykonywać na siedząco, na krześle. Tym razem chcemy przepchnąć raz jedną, raz drugą ręką głowę. Próbujemy w różnych kierunkach stawiać opór. Wytrzymać trzy sekundy w każdym oporze i zmienić stronę. Tak, głowa cały czas przedłużeniem kręgosłupa. Kolejne ćwiczenie, wykonujemy dziesięć powtórzeń. Tym razem potrzebujemy podparcia. Możemy położyć się równie dobrze całkowicie na łóżku albo na kanapie. Głowa wystaje poza łóżko. Wykonujemy ruchy maksymalnego zgięcia i maksymalnego wyprostu, przytrzymując trzy sekundy w końcowych zakresach ruchu. Tutaj klatka piersiowa zostaje na łóżku albo kanapie, głowa jedynie wystaje poza łóżko. Wykonujemy dziesięć powtórzeń w każdym zakresie. Zmieniamy pozycję, tym razem leżymy na plecach, głowa również wystaje poza łóżko albo kanapę. Wykonujemy te same ruchy do zgięcia i do wyprostu, działając przeciwko grawitacji. Nie spieszymy się z tymi ruchami, ma być to bezbolesne. Idziemy do końcowych zakresów. W każdym z nich wytrzymujemy trzy sekundy. Zmieniamy pozycję na boczną. Tak samo głowa wystaje poza łóżko. I znowu wykonujemy ruchy głową góra-dół. Maksymalne zakresy, przytrzymanie w końcowym zakresie trzy sekundy. Na każdą stronę zrobimy po dziesięć powtórzeń.
Dziękujemy ślicznie za oglądanie. Zapraszamy do subskrybowania. Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Jesteśmy również na Instagramie, jesteśmy również na TikToku. Do usłyszenia.